Siemano, z tej strony Wini. E, witam was w nieco spóźnionym odcinku siedemnastym Ciekawostek. Odcinek spóźniony, ponieważ miałem zajętą sobotę. Ogółem przebywałem poza domem, więc nie było za bardzo kiedy tego odcinka nagrać. No a w odcinku siedemnastym zobaczycie ciekawostki numer dziewięćdziesiąt siedem do sto dwa. E, czyli przekraczamy już próg stu ciekawostek i obyśmy przekroczyli próg dwustu, trzystu ciekawostek, no i tak dalej, byłoby naprawdę super. Ale przechodzimy już do naszych sześciu ciekawostek odcinka siedemnastego. E, pierwsza ciekawostka to światło padające na windę w Forcie Zancudo. E, wygląda jak jakieś światło U F O. Jednak żeby zobaczyć tą ciekawostkę, należy mieć ukończone sto procent gry. E, światło ukazuje się na tej windzie, a właściwie na tym bunkrze, mm, o godzinie trzeciej w nocy. E, ja niestety sto procent gry nie mam, dlatego tutaj widzicie teraz krótką scenę z kanału C V G. Światło jest bardzo zagadkowe, ponieważ wiele osób uważa, e, że w tym miejscu znajduje się jetpack. E, jednak na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jetpacka w G T A pięć nie ma. E, taka ciekawostka jak ta uważam, że ma nas na celu po prostu trollować, że Rockstar Games po prostu robi sobie z nas jaja. E, no bo myślę, że z tysiąca graczy G T A pięć już choć jedna osoba powinna już dawno tego jetpacka znaleźć. E, zwłaszcza, że wiele osób wybiera się na takie specjalne poszukiwania. E, może też tak być, że ten jetpack zostanie dodany w którymś update'cie, jednak takiej pewności nie mamy. E, no to przechodzimy do kolejnej ciekawostki. No i skoro jesteśmy już w tematyce U F O, to warto pokazać tą ciekawostkę. W jednym ze salonów tatuaży w Los Santos, w tym, którym teraz widzicie na mapie, możemy przy wycieraczce znaleźć jakąś plamę, która przypomina kosmitę. Jest to bardzo drobna ciekawostka. Rockstar Games wiele easter eggów, tych właśnie największych, najbardziej popularnych, właśnie sprowadza do tematyki U F O. Więc jeszcze jakieś easter eggi związane z U F O możemy jak najbardziej w G T A pięć spotkać. E, tutaj w tym wypadku akurat nie jest taka drobna ciekawostka. Kolejna ciekawostka jest dość śmieszna. E, potrzebna nam do tego będzie tylko piłka, którą bawimy się z czopem. E, jak wiemy, w G T A pięć można przeprowadzać napady na sklepy, na stacje benzynowe i w tym podobne, e, miejsca. E, zazwyczaj przydawała się do tego jakaś broń palna, ale okazuje się, e, że nawet taką zwykłą piłeczką, którą bawimy się z czopem, e, możemy pogrozić sprzedawcy, żeby zapakował nam worek z pieniędzmi. E, jak już worek dostaniemy, no to możemy naszej wielkiej broni użyć, no i tą piłeczką rzucić sprzedawcę. Em, oczywiście, jak na brutalny napad przystało, od razu zacznie nas gonić policja. Mm, Potem nie zostaje po-, nic innego, jak tylko uciec z łupem przed, mm, przed gliniarzami. Kolejna ciekawostka znowu nawiązuje do huśtawki z G T A cztery, która wystrzeliwała nas wysoko w górę. E, mówię znowu, bo już chyba w odcinku siódmym albo szóstym, coś koło tego, e, pokazywałem wam bramę przy posesji, która również wystrzeliwała wysoko w górę nasz pojazd.
E, teraz udało się znaleźć kole- kolejne miejsce, które działa na takiej samej zasadzie, ale raczej zadziała niestety tylko na czołgu. Em, ale kiedy już znajdziemy sobie jakiś czołg, no to należy nim stanąć w bramie. E, następnie trzeba lufą uderzać w bramę, mm, tak jak to wi- widzicie teraz na tej scenie. E, no i też należy się tym czołgiem trochę w tej bramie poruszać. E, efekt tego jest taki, że brama nasz czołg wystrzeli wysoko w górę. E, mi to się udało tylko raz i trzeba przyznać, że naprawdę to <laughs> śmiesznie wygląda. E, taki latający czołg, który ni stąd, ni zowąd spadnie na jakiś samochód. E, dwie pierwsze próby, które widzieliście w tym odcinku, wystrzeliły mnie, ale poziomo, e, na posesję. Aż mi grę zlagowało, to jak teraz, e, jak to widzieliście przed chwilą na scenie. E, na doda-, na dodatek tego czołg mi się zbugował i mogłem nim wykonywać naprawdę bardzo dziwne akrobacje, e, które też widzieliście w tej ciekawostce. E, no to przechodzimy do kolejnej i już do setnej ciekawostki w tej serii. E, jednak z tej okazji ta ciekawostka nie będzie jakaś spekta-, e, spektakularna. E, jednak powrócimy do ulubionej części G T A większości graczy, e, czyli do G T A San Andreas. E, w misji Wykolejeni możemy znaleźć nawiązanie do tej części, e, a konkretnie do innej misji w G T A San Andreas. Mm, ta misja nazywała się Po złej stronie torów. C J, czyli bohater z G T A San Andreas, w tamtej misji gonił pociąg, e, na krosie przez tereny pozamiejskie. Zaś w G T A pięć Trevor również gonił pociąg, również na krosie i również poza terenami miejskimi. E, czyli ogółem mówiąc, bardzo podobna sytuacja do tej z G T A San Andreas. E, jednak misje w późniejszym rozwoju fabuły już się trochę różnią. Mm, ale na końcu misji Wykolejeni w G T A pięć e, przy podsumowaniu możemy zaobserwować osiągnięcie o nazwie Lepiej niż C J, e, czyli tak jakby porównanie jazdy na krosie Trevora do C J'a. A teraz przechodzimy już do ostatniej ciekawostki tego odcinka. Mm, w tej ciekawostce spotykamy się z nawiązaniem znowu do filmu, e, tylko że tym razem do gatun-, do gatunku science fiction. E, film się nazywa Inwazja Bitwa o Los Angeles. E, nawiązanie spotykamy podczas wycieczki busem, e, gdzie zwiedzamy Vinewood. E, przy jednym z obiektów możemy się spotkać z taką kwestią pilota wycieczki. Posłuchajcie.
And here is City Hall. This is where the mayor's office is, if any of you care. You might recognize this building from the twenty-minute final dogfight to save Earth in the movie Invasion Los Santos. Vinewood is often referred to as the anal bleaching capital.
Of the world.
E, Film jest dość znany i naprawdę bardzo, bardzo fajny. E, Polecam wam wszystkim obejrzenie go. E, Mi osobiście bardzo się spodobał. E, Na koniec, żeby trochę wydłużyć odcinek, to wam coś o tym filmie opowiem, bo to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rzecz, e, zwłaszcza ze względu prawdziwej historii. E, dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku e, nastąpiło niewyjaśnione do dziś wydarzenie. E, W ten dzień w nocy na niebie zaobserwowano niezidentyfikowany obiekt latający. No, oczywiście artyleria, obawiając się japońskiego nalotu, otworzyła ogień do obiektu. Jednak żadnego samolotu nie strącono. E, Oczywiście, jak na Amerykanów przystało, od razu pojawiły się teorie spiskowe, e, między innymi, że to był statek U F O. E, Wydarzenie to do dziś nosi nazwę Bitwa o Los Angeles. E, W opisie dałem wam link, e, do Wikipedii, do tego wydarzenia, gdzie będziecie mogli sobie coś więcej na ten temat poczytać. E, Na podstawie tego wydarzenia wyszedł film Inwazja, Bitwa o Los Angeles. E, Tylko że w tamtym filmie inwazja rzeczywiście się rozpoczęła. Wszystkie miasta po kolei upadały, tylko Los Angeles zostało ostatnim miastem, które war- walczyło przeciwko kosmitom. E, Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to wystarczy po prostu obejrzeć ten film. A w siedemnastym odcinku ciekawostek już tyle. Mm, oczywiście, jak zawsze, bardzo was proszę o wysyłanie ciekawostek na P W Facebooka lub YouTube'a. Skrzynka odbiorcza na YouTubie już się odnalazła, więc jak najbardziej możecie wysyłać ciekawostki również na YouTube'a. No oczywiście do ciekawostki byłoby najlepiej dołączyć dwa amatorskie zdjęcia z telefonu, czyli zdjęcie samej ciekawostki, no i też zdjęcie lokalizacji na mapie. E, tak naprawdę nie jest to konieczne, ale na pewno zwiększy to szansę pokazania tej ciekawostki w odcinku. E, zapraszam was także na fanpage tego kanału, gdzie znajdziecie więcej filmów, zdjęć, ale również różne zapowiedzi, informacje i wiele innych rzeczy z życia kanału, a link znajdziecie do fanpage'a w opisie. E, Zachęcam także do subskrybowania kanału, czyli najważniejsze kliknięcia dla youtubera. E, Również do oceniania i komentowania tego filmiku. A ja już się z wami żegnam, do następnego odcinka, cześć! A jest to Tupac, mm, amerykański raper, aktor, poeta, aktywista społeczny. E, Krótko żyjący artysta, bo żył niestety tylko dwadzieścia pięć lat, e, został zamordowany najprawdo-, najprawdopodobniej z rąk, e, wrogich gangsterów w strzelaninie.